Siemanko załoga, z tej strony ziomqu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTube. Moi drodzy, na początku ogromne podziękowania. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze, miłe wiadomości. Coraz częściej piszecie do mnie na Instagramie o mega fajnych pomysłach, różnych waszych bardzo ważnych sprawach, oczywiście naszych wiedźmińskich i nie tylko. Więc śmiało bądź częścią tej rodzinki. 100 parę subskrypcji brakuje nam do 2000 do końca czerwca. Ode mnie mała misja do was, naszych wszystkich wspólnych Wiedźminów. Więc załoga, muszę wam przyznać krótko i na temat, że mieliśmy już dzisiaj aktualizację. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu, śmiało go odwiedzajcie, tego co wrzuciliśmy dzisiaj o aktualizacji 1.2.0, gdyż później zaraz odpaliłem streama i nie każdy widział ten filmik, a wiem, że na pewno wam się spodobał, bo klikacie w niego, tylko no niestety zasięg tego filmu został troszkę zmniejszony, bo akurat wtedy zacząłem też streamować, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za bardzo fajną pogadankę i na temat waszych pomysłów również sobie porozmawiamy. Do streamków regularnych też sobie będziemy wracać, ten dzisiaj był taki spontaniczny, ale w bardzo fajnym gronie porozmawialiśmy sobie na wiele tematów i dziękuję wam bardzo serdecznie za miłe wiadomości z waszej strony na streamie. Tak samo. Załoga, co mogę wam powiedzieć teraz wkrótce na temat naszego Wiedźmina? Gram sobie już dzisiaj elegancko, teraz właśnie skończyłem swoją rozgrywkę, nawet poszedłem się przejść, bo był potworek rzadki i nie mogłem go tak po prostu zostawić, gdyż bardzo interesuje mnie każda walka, więc oczywiście tutaj była brama od mojego domu otwarta, ja wyszedłem oczywiście w moim pięknym stroju, krótkich spodenkach i oczywiście butach, które ubrałem na szybko na wieś z telefonem w ręce. Wiadomo, no ja mam zawsze piękną stylówę, moi drodzy, co mogliście już podziwiać niejednokrotnie na naszej wiedźmińskiej serii. Ja we wszystkim mogę wyjść, tak jak wychodzę na przykład rano do sklepu w szlafroku, czy w piżamie potrafię pójść, taki już jestem załoga, moi drodzy, doskonale mnie znacie. Natomiast jeżeli chodzi o naszego Wiedźmina i analizowanie naszej zmienionej gry z mojej strony, muszę wam przyznać, że zmiany są naprawdę na plus. Piszecie, że jest mega dużo zmian w stosunku do tego jeszcze, co było wcześniej i naprawdę jesteście zadowoleni. Ja mogę wam tylko w tym odcinku powiedzieć tyle, jeżeli chodzi o nasze zasoby złota i kryształów, że nadchodzi totalne bogactwo. Wiem, że wielu z was wspominało o tym, że ja wydałem golda na to, tu, ten, teraz się martwię, co tamtego w aktualizacji, ale powiem wam tak. Jak teraz wiemy, wielu graczy też zastanawia się, dobra, dlaczego zostało to zmienione, to, to, to. I ja w stosunku do tego też będę kontynuował kolejne odcinki, żeby odnieść się do tej kwestii. I dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie na ten temat. Teraz dostajemy z pokonaniem potworków golda. Więc to, o co żeśmy poniekąd prosili twórców. Prosiliśmy o to, żeby za każdego potworka wypadał nam gold, a zostało zmienione to tak, że zamiast maksowania naszych potworków, gdzie później po wymaksowaniu nie było już praktycznie nic, zostało to zmienione na plus, że dostajemy golda za nasze potworki. Czyli w naszym bestiariuszu nie mamy wymaksowanych potworków i punktów umiejętności. I ja jestem takiego zdania, że nasze drzewko też zostało lepiej zaprezentowane, o czym sobie właśnie porozmawiamy, tak jak przed chwilą wspomniałem, że właśnie na takie tematy też sobie porozmawiamy, ale jeżeli chodzi o naszego golda, jest goldzik za potwory i jeżeli jesteście takim wiedźminem jak ja, który jest właśnie na naszym kanale już od dłuższego czasu, gramy sobie wspólnie prawie od roku i tak dalej, to doskonale wiecie, że tych potworków było sporo. I teraz tak, jak mamy właśnie pokazane, za każdego potworka mamy golda od 1, 2, 3, 4 do 10 i później za każdą bodajże dyszkę mamy, prawda? Więc za każdego takiego potworka jest bardzo dużo. Patrząc na to, że ja na przykład mogłem mieć 500 potworków pokonanych z danej gromadki, to daje nam dużo golda. Więc kiedy sobie tego golda podliczyłem całego i kryształki, to mogę wam powiedzieć, W skrócie na temat i na ludzie, że tak jak Geralt był zadowolony ze swojego dorobku, jeżeli chodzi o naszą trzecią część Wiedźmina i nasz ostatni dodatek, kiedy to nasz Geralt pożegnał się z nami poniekąd i naprawdę cieszył się naprawdę sporą ilością złota w swojej kieszeni, tak my się teraz możemy cieszyć sporą ilością golda i kryształków, gdyż naprawdę no jest ogromna kwota, nie będę wam tutaj mówił za dużo, żeby urząd skarbowy nie wparował tutaj na moje konto wiedźmińskie i wiecie, nie popatrzył sobie przypadkiem, czy tam wiecie, nie jest coś przypadkiem za dużo i o nasze podatki, doskonale wiem o tym, my jesteśmy w Polsce, więc ja ten temat, moi drodzy, ucinam, ale wrócę do niego oczywiście jutro, gdyż będziemy sobie rozmawiać na ten temat, ile wynosi u mnie golda i kryształków i jak również wymieniać, na ten temat sobie porozmawiamy, więc śmiało podawajcie, moi drodzy, załogowicze pytanka. Jeżeli jeszcze chodzi o jedną kwestię, czasami odbierając te nagrody możecie sobie myśleć, wow, czy to jest może zbagowane, że odbieram, odbieram i cały mam ten przycisk, okazuje się, moi drodzy, tak jak właśnie mówiłem, że co 10 potworków mamy kolejną możliwość odebrania, więc może wam to się wydawać, że może jest zbugowane, ale wszystko jest dobrze, bo goldzik pojawia się na waszym koncie, tak jak i kryształki są właśnie tutaj również odbierane. U mnie naprawdę moim zdaniem zmiana na plus. Więc moi drodzy, zadawajcie śmiało pytania, ja jestem mega zadowolony, patrząc na to, ile mam golda i kryształków, które będę mógł wykorzystać do naszej serii. Mam jeszcze mega dużo pomysłów, więc jutro sobie porozmawiamy i na dniach będzie się naprawdę dużo działo. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, dawajcie znać swoim znajomym, że jest taki ziomq, który prowadzi serię. Jest mi mega miło, że możemy wrócić do naszej gierki i ja mam jeszcze większą motywację jak wcześniej, żeby grać i żeby expić i żeby stworzyć z wami najlepszą serię z Wiedźmina na YouTube, jak to, moi drodzy, nazwaliście. Dziękuję wam bardzo serdecznie, jesteście najlepsi. Subskrybujcie, łapkujcie, komentuję, jeszcze raz mówię. No i dziękuję, bo bardzo was kocham i lubię. Siemanko.